Tu i teraz.
A w naszym studiu Iwona Kurowska, starosta powiatu garwolińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Gęsta mgła, czy pani udało się bezpiecznie dotrzeć, to widzimy i słyszymy, ale czy droga jest w tym momencie bezpieczna?
Tak, wszystko w porządku z drogą. Co prawda oczywiście z Garwolina jedzie się trochę dłużej niż nawet z drugiego końca Warszawy i trochę to trwa, ale mgła bardzo nie przeszkadzała i jakiś jeden wypadek troszeczkę opóźnił mój przyjazd tutaj, ale bezpieczny margines.
Udało się na czas. No ale pytam też o to, bo transport to jest bardzo trudna sprawa dla wielu samorządów, bardzo kosztowna, a w powiecie garwolińskim, jeśli chodzi o transport, można ogłosić sukces i to od nowego roku już.
Tak jest. Sukces, który spotkał nas na początku tego roku, Garwolińskie Przewozy Transportowe, to jest taki nasz powiatowo-gminny związek transportowy, otrzymał dofinansowanie i to od razu w perspektywie czteroletniej, co bardzo nas cieszy. To jest nowość od tego roku i otrzymamy jako ten związek, oczywiście nie tylko my jako powiat, ale jako związek, a to jest związek jednak nasz powiatowy, 40 milionów, z czego na ten rok 9 milionów do tych naszych przewozów, które wiadomo są trudnym tematem w dzisiejszych czasach, transport publiczny, więc bardzo się cieszymy, że to się wydarzyło. Ale to nie jedyny sukces naszego powiatu i naszego związku w tym zakresie, ponieważ właśnie jesteśmy na etapie ogłaszania przetargu na kupno nowych, niskoemisyjnych autobusów w liczbie 25, to bardzo duża liczba jak dla naszych PKS-ów i na to zadanie dostaliśmy dofinansowanie w wysokości 27 milionów. Więc też bardzo się z tego cieszymy, bo liczymy na to, że i przewozy utrzymamy, i jakość tych przewozów bardzo znacząco się poprawi.
No właśnie, ta jakość jest niezwykle istotna, bo jeżeli te przewozy funkcjonują z częstotliwością niezadowalającą, to ja mam takie wrażenie, że to są pieniądze wydane, ale mieszkańcy i tak nie za bardzo mogą z tego skorzystać, a tych autobusów bardzo dużo.
Mieszkańcy zawsze będą mieć jakieś uwagi, bo
Dopóki się pod domem autobus nie zatrzymuje, to wiadomo, że to jeszcze nie jest ten ideał.
i to jeszcze najlepiej co godzinę.
<laughs> No właśnie.
Więc oczywiście mieszkańcy będą mieć uwagi i mają te uwagi i my zdajemy sobie sprawę z tego, że jeszcze parę rzeczy jest do poprawy, no ale działamy w takich warunkach, w jakich działamy. Nasze PKS-y, nasza spółka powiatowa boryka się z różnymi problemami i kadrowymi, i finansowymi. Staramy się zaspokoić wszelkie potrzeby jak najlepiej jest to możliwe, a te dwa sukcesy, o których powiedzieliśmy na początku, na pewno w tym pomogą. Staramy się.
Szkoły. To też jest bardzo ważna rzecz. Transport szkoły, dwa remonty Miętne, Garwolin w dwóch szkołach. Jak to w tym momencie wygląda, bo to pieniądze, które też zostały z dofinansowań skierowane do powiatu garwolińskiego na infrastrukturę sportową.
Tak, tu jeszcze nie mamy, jeśli pan redaktor mówi o tych najnowszych pieniądzach, które mamy nadzieję przyjdą, to na razie jest wstępne szacowanie wstępna ocena tych wniosków, ale mamy nadzieję, że oczywiście, że również te środki trafią, bo te szkoły, my jako powiat prowadzimy duże szkoły, to znaczy małe też, ale to są takie szkoły specjalne, takich też mamy kilka, natomiast mamy 7 dużych szkół średnich i to są naprawdę duże szkoły, dwie tylko trochę mniejsze i w tych szkołach jest bardzo dużo młodzieży i chcielibyśmy tej młodzieży zapewnić jak najlepsze warunki startu w dorosłość, takie, żeby one nie odbiegały od szkół wielkomiejskich czy takich najbardziej nowoczesnych.
Mhm. Mhm.
I złożyliśmy takie dwa wnioski na remont infrastruktury sportowej. Otrzymaliśmy informację wstępną, że 1 200 000, ponad 1 200 000 złotych do naszego powiatu trafi na te hale sportowe i cieszymy się. Ale oprócz tego prowadzimy jeszcze jedną wielką inwestycję w Żelechowie. To takie piękne, małe miasteczko, bardzo stare, z piękną historią i tam z Polskiego Ładu, z tych środków jeszcze, budujemy od zera, od poziomu wykopów budujemy pełnowymiarową halę za 15 milionów, z czego 6 dostaliśmy dofinansowania. I ta inwestycja powinna zakończyć się w tym roku, w październiku, jesienią, więc stawiamy na rozwój młodzieży, stawiamy na sport i na inwestycje.
A jeżeli myślimy o planach na 2025 rok, pani to na pewno ma już wszystko rozpisane w budżecie. Inwestycje, twarde remonty, czy też takie umiejętności miękkie, inwestowanie w umiejętności, w ludzi. Jak to wszystko wypośrodkować i jak to zostało zbilansowane w budżecie na 2025 rok?
No, budżet na 2025 rok wygląda nieźle. Oczywiście bardzo duża część tego budżetu to są koszty związane właśnie z prowadzeniem szkół. Środki, które w budżecie 260-milionowym przeznaczamy na szkoły, to jest ponad 130 milionów. To jest bardzo dużo. Ale mimo wszystko udało się utrzymać bardzo wysoką kwotę na inwestycje, to jest 54 miliony. Część gmin w naszym powiecie cały budżet ma poniżej tej kwoty, a u nas się udało. I to jest zasługa kilku czynników. Po pierwsze jeszcze środki z Polskiego Ładu. Jeszcze w tym roku będziemy realizować, kończyć inwestycje drogowe, no i na przykład właśnie tę halę. Będziemy również robić remont naszego pięknego, zabytkowego dworu w Miętnem, w którym znajduje się nasze powiatowe Centrum Kultury i Promocji. Tam też pójdzie 1 000 000 złotych. I I z tego powodu właśnie ten budżet naprawdę wygląda nieźle, ale już wiemy, że ten budżet się zwiększy, bo przecież składamy ciągle wnioski. Złożyliśmy na przykład wniosek na wzbogacenie bazy edukacyjnej w szkolnictwie zawodowym. To jest bardzo ważne szkolnictwo i jest w procedowaniu wniosek na blisko 7 milionów i tam są bardzo różne rzeczy, ale związane z kształceniem zawodowym, między innymi samochód elektryczny, komputery do pracowni geodezyjnej, czyli takie naprawdę bardzo, no można powiedzieć, do miękkich umiejętności, ale bardzo twarde zakupy. I te wnioski składamy na wszystko, na co się da i również będziemy sięgać po środki z KPO. Jesteśmy również na etapie procedowania wniosku o około 5 milionów na rewitalizację dworca PKS w centrum Garwolina, więc takie powiedzmy centrum naszego powiatu. Więc ten budżet naprawdę nie wygląda źle. Będziemy kończyć inwestycje drogowe, budujemy hale, składamy wnioski na środki na transport. No i oczywiście wszelkie miękkie również umiejętności też będziemy składać. Jest również w procedowaniu taki wniosek na właśnie rozwijanie kompetencji kluczowych w szkolnictwie. Jeszcze nie mamy informacji szczegółowo, jak to będzie wyglądać, nawet jakie środki, bo na razie to jest na etapie zbierania informacji w całym województwie i będziemy. Także wszystko, co jest możliwe, składamy, nie patrząc na to, że jednak tych programów na rozwój dla samorządów po prostu nie ma.
Trochę mnie pani zaskoczyła, mówiąc o tym, że budżet wygląda nieźle, bo zazwyczaj jak na pani miejscu różne osoby siedzą, to mówią nie, za mało, na to nie starczy, na to nie będzie, a pani z optymizmem patrzy w przyszłość.
Oczywiście mamy świetnego ministra skarbu w osobie naszej pani skarbnik, która naprawdę stara się tak balansować. Wiadomo, środków jest zawsze za mało. Gdybyśmy mieli trochę więcej, gdybyśmy nie musieli dokładać, my około 30 milionów, ponad 30 milionów będziemy dokładać do oświaty. Gdybyśmy nie musieli dokładać, bo tutaj ten balans rzeczywiście jest zachwiany, gdybyśmy nie musieli dokładać, to te 30 milionów moglibyśmy przeznaczyć na inwestycje. Sytuacja byłaby dużo lepsza, ale jaki ma sens narzekanie? Nie ma sensu. Trzeba tak krawiec kraje, jak materii staje. Więc oczywiście będziemy starać się te środki wszystkie pozyskiwać. No, ta reforma finansowa w samorządach niestety jest bardzo niekorzystna. No, na przykład nasze potrzeby edukacyjne zostały wyliczone na sto kilkanaście milionów, a nasze wyliczenia mówią o tym, że te 30 milionów będzie brakować. Na przykład potrzeby inwestycyjne zostały przez ministra skarbu określone na 3,5 miliona. My jesteśmy dużym powiatem, naprawdę 550 kilometrów dróg, a tu, tak jak powiedziałam panu redaktorowi, 54 miliony na inwestycje. No, gdzie to się ma do 3 milionów? Ale nie patrzymy na to. Staramy się pozyskiwać tam, gdzie jest to możliwe. Staramy się oszczędnie gospodarować tym, co mamy, nierozrzutnie i dlatego ten optymizm.
Mimo tych wszystkich inwestycji, budżetów i tak dalej, to przeglądając pani profil na Facebooku zauważyłem, że czasu na kolędowanie odpowiednio dużo jest, <laughs> że to ten czas na kolędowanie też znajduje się w pani planie dnia.
Oczywiście, że tak. Bardzo wiele dzieje się na terenie naszego powiatu. Powiat jest duży, ponad 110 tysięcy mieszkańców, 14 gmin. W tych gminach jest po kilkanaście czy kilkadziesiąt sołectw. Koła gospodyń wiejskich robią naprawdę świetną robotę i sołectwa, i sołtysi. Organizują bardzo wiele różnych wydarzeń, zapraszają, a jeśli zapraszają, to trzeba pojechać, docenić, sfotografować, zrobić relacje i przede wszystkim przeżyć z nimi ten piękny jeszcze bożonarodzeniowy czas. I korzystam z tej okazji również, żeby im za to podziękować i życzyć wszystkiego dobrego na rozpoczynający się właśnie rok.
I my pani też wszystkiego dobrego życzymy. Powodzenia w plebiscycie na samorządowca roku, bo pani też jest ujęta w tym plebiscycie i dziękuję za obecność w naszym studiu. Starosta powiatu garwolińskiego, pani Iwona Kurowska była naszym gościem. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję wszystkim państwu. Dobrego dnia.